Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Dziedzictwo Hogwartu. Aktualnie mieliśmy wrócić do klasy profesora Figa i jak widzicie tutaj chyba po raz kolejny po prostu <laughs> możemy stanąć, poczekać. Z tego co pamiętam, ostatnio się tu kimnęliśmy, <laughs> dokładnie w ten sam sposób.
Ah, there you are.
I możemy sobie porozmawiać, kontynuując nasze przygody.
Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat.
So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed?
Fig, I have work for you. Come.
Headmaster, I'm with a student and my schedule is...
Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes.
That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer.
But Professor...
We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
Dobrze, czyli co? Mamy nową misję. Porozmawiaj z Sebastianem. Książeczko prowadź. Czy to chyba jest strona w sumie? Chodźmy tutaj i zobaczmy.
Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.
O, a czy to jest zamknięta skrzynia, czy otwarta? No dobrze, zatem my idziemy sobie tędy.
You can't imagine how inconvenient travel was.
Już teraz się nauczyłam i teraz tak, trzeba patrzeć, w którą stronę idzie ta cała rzeczka, że tak powiem. No bo w sumie jakby to nazwać? To jest taki płomyczek? Promyczek? O, jest i on. Witaj, kolego.
Sebastian, there you are.
I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow.
Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about?
Seems he's working with Ranrok, and Ranrok is after something I found at Gringotts.
Ranrok?
And when were you at Gringotts?
Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey.
A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow.
I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section.
You can't be serious.
Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much.
Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is.
Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section.
And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one.
Thank you, Sebastian. I'll meet you later.
No dobrze. Rozumiem, że już jest wieczór. <laughs>
See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us.
O nie, nie mówcie, że będziemy się skradać.
Understood?
I can be sneaky. Let's go.
Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet.
You mean I'll actually be able to turn invisible?
Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells, spells are free. Give it a try.
Okej. Czyli mamy nowe zaklęcie kameleona. Okej, tylko teraz gdzie by je wepchnąć na dobrą sprawę? Użyj zaklęcia kameleona, by uniknąć wykrycia w niedozwolonych miejscach. No dobra. Tylko że też muszę... Które to jest to? Zaklęcie kameleona użytkowe. Okej, czyli teraz... Ja sobie je w takim razie przypiszę chyba pod kwadrat. Ale zobaczcie, teraz musimy to wszystko jakoś umiejętnie rozgrywać. Chociażby dlatego, Żebyśmy przy konkretnych, że tak powiem, misjach... A dobra, bo to już tutaj są. Przy konkretnych misjach, żebyśmy mieli konkretne zaklęcia. Pobliscy przeciwnicy wyczują, a następnie zaczną badać podejrzane zachowanie. Złapanie przez autorytet zakończy się natychmiastowym niepowodzeniem misji.
Silent as a grave.
If I can see you, the prefects might be able to as well. Be careful.
No dobra, no ona mnie nie widzi. Czyli tak długo jak będę zachowywać dystans, no to nie powinno być jakiejś potężnej dramy z tym. Co to użyj? Jezu, to było głupie. <laughs> Niepotrzebnie to zrobiłam. Myślałam, że to jest potrzebne. Dobra, oni są odwróceni. Ej, typie, odwróć się. Kurde!
You should have known better than to cross my path.
O nie! <laughs> O nie, wykryła mnie. Co za... Jeszcze raz. Złapano cię. Ale się w ostatniej chwili odwróciła. A może ja powinnam tam coś ją jakoś zainteresować czymś?
I'll be quieter than a jobberknoll.
Czyli co, jak ja będę ciszej, to oni będą mnie nie słyszeć? <laughs> Nie wiem, tak w sumie mnie nie słyszą, więc... Okej, czyli tak, tu poczekajmy, aż ona sobie
I shall pretend I cannot see you.
pójdzie. A, okej, dobra, bo oni się ruszają. Ja myślałam, że oni tam tylko się odwracają. Tu oni się tu zamieniają w jakiś sposób. Dobra, ten sobie idzie. To może on się nie odwróci. Gorzej jak się odwróci. A tego kurde nie usłyszeli, nie? No to jest po prostu ewenement.
Blast, the librarian's still here. Quick, behind the bookcase.
A, dobra. Gdzie ja mam teraz iść? Tutaj. Mówiłam, że nie jestem najlepsza w skradanki.
Damn.
Dobra.
You told me the librarian would be gone by now.
Udało się.
I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section.
O właśnie, może spytajmy, do czego klucz.
Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this?
Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the <laughs> lock. So now it's just this key.
Okej.
But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me.
Dobra, czyli teraz jestem niewidzialna? No właśnie, tu sobie żartów nie róbcie, bo tam ktoś jest. Ja muszę iść do tego biurka, tak? O, skrzynia. Ale dlaczego? To on to zrobił?
Is someone there? Is that you, Peeves?
Gdzie jest to biurko? A, dobra, tutaj. Teraz się zawinęłam.
Goodness gracious, what a mess!
Dobra. Dobra, bo ona wraca. I teraz idziemy tutaj. Nie widzi nas? Dobra. Już jestem skupiona. Skupiona, zestresowana i wszystko. Dobra. Jesteśmy.
That wasn't so difficult after all. Now to find that book.
Okej. Nie ma tu nikogo?
Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say.
Okej. Ale wychodzi na to, że i tak muszę iść tutaj na dół, tak? Ciekawe, czy ktoś tu też będzie. Rzuć zaklęcie podstawowe, by przyciągać uwagę wrogów i autorytetów do wybranego miejsca. Tryb celowania L2 zapewnia precyzyjne celowanie zaklęć i ujawnia dodatkowe cele. Zaklęcie podstawowe, czyli to, co ja mam pod trójkątem chyba, tak?
Ghost, don't let her see you.
Gdzie oni są? Bo ja ich nie widzę.
Revelio.
Patrzcie, tu po lewej jest ktoś. Tutaj nie ma. Dobra. Czyli... A ja tą typiarkę muszę tam wyciągnąć, tak? Bo ja muszę się tamtędy dostać jakoś? Tak. Czy ja ją muszę tutaj zagaić? Dobrze myślę?
Protego!
Nie, to... Nie! Nie to.
Złe zaklęcie.
We must remain unseen.
Złe zaklęcie. To czym ja mam w to? Czekajcie, R2. Albo jeszcze R2 muszę, czyli wyceluj. R2 i teraz.
Lumos.
Lumos!
Nie, no nie. Czy ja muszę sobie zmienić jakieś zaklęcie podstawowe, tak? Które to jest podstawowe? To jest to. Aha, dobra, czyli podstawowym, czyli po prostu strzałem. Tak? O. Dobra.
Revelio.
O kurde, o kurde.
Wander in the restricted section. At this hour.
No i po co tu przyszła? I po co tu przyszła? No ale jak ona mi tu przylazła? Mam nadzieję, że nie cały od początku. Tylko od tego zejścia na dół. Będę musiała save <laughs> robić. Znajdź księgę, no dobra.
Quietly now.
Co tu się wykrzeczyło? Ej. Dobra. Tu wchodzimy. Teraz tak, to nie była ta.
Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say.
Dobra, to teraz to trzeba jakoś rozsądniej ogarnąć. Dobra, no to ja już pamiętam.
Ghost, don't let her see you.
No dobra, ale ja tam nie mam się gdzie schować, bo ta zaraz mi tu wraca, tamta robi kółko. A jak to raz rozwalę, to on się już, że tak powiem, nie zrobi od nowa. A tam jest zaraz kolejny duch.
Revelio.
Kurde, jakby to zrobić? No nic, no co, no. To muszę w taki sposób. I ona sobie tu pójdzie. No ale czy ona tam zostanie? Teraz tamta polazła. No dobra, zobaczmy, co ona zrobi. Ej, teraz się boję cokolwiek zrobić. Bo widzicie, tamta też robiła wtedy kółko.
Revelio.
I ona od razu wraca.
No i teraz już się to nie zainteresuje, bo już tam nic nie ma. A dobra, faktycznie poszła.
Revelio.
Ta teraz nagle tu kurde nigdzie nie idzie, a wtedy polazła. <gasps> Tam idź. Ja pierniczę, ale bym zrąbała.
Revelio.
Dobra. Ale bym...
Should be in the clear now. No need for us to be skulking about.
O! Cicho, bo tam mnie trochę zauważyła. Ej, co to za rączka? Ej, tam jest skrzynia.
So what is it you've been looking for?
I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so she can return to Hogwarts.
Revelio.
Because Merlin knows everyone else has given up.
Okej, mamy strony.
Why do you think you'll find a cure in the restricted section?
O, 8 na 8.
Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne?
Skrzynia.
No! We've tried everyone from Nurse Blainey to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely?
I'll know it when I see it.
You're being awfully cryptic.
Revelio.
Ja to już teraz będę cały czas musiała się tu stresować. No ale dobrze, w takim razie zobaczmy. No, skrzynia pewnie zaczarowana z okiem. O, mogę. Ej. A co mi to dało? Co się stało, że ja ją otworzyłam? I tak chyba mi nic nie dała, czy coś dała? Nie zauważyłam. Czy to jest ta księga?
Secrets of the darkest arts. I'm impressed.
Dobra. Mam wrażenie, że ta skrzynia się do końca nie otworzyła. Jest tam coś w środku? Czy jakieś te... Znowu jest ten Yeti. Czy ja coś mogę z tym Yeti zrobić? To zaczyna być podejrzane.
Revelio.
Czy tu ktoś jest?
Co tam się dzieje? Ciemno tu. Ciemno, ciemno. Skrzynia.
Who have we here?
Irytek?
Sebastian Sallow and his new little friend, out exploring where they shouldn't be.
Co to?
Naughty, naughty, you'll get caughty.
Peeves, don't you...
I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell.
Co za mały wypierdek.
Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this.
Wait, I don't want you getting into trouble for me.
I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search.
Spoko, pewnie.
Now, where's that damned poltergeist got to?
Teraz pójdziemy sami. No i super, zostawił mnie.
I know just the spell to repair this armor.
No tak, tylko że muszę teraz również zmienić sobie przypisanie i naprawa to było to. I teraz sobie to weźmiemy w takim razie pod...
Reparo.
O, w ten sposób. Okej. I wychodzi na to, że możemy iść dalej. To już tu?
Protego.
A, przeszukaj. Hajsiki.
Revelio.
Okej, teraz wypadałoby tutaj pójść. Ulala. Jakieś kolejne korytarze. Zapowiada się ciekawie. No dobrze, moi kochani, i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!